Więc posłuchaj tego. Kiedy myślisz o zwycięzcy Złotej Piłki, kto przychodzi ci na myśl? Jest czterdzieści siedem możliwych odpowiedzi. I założę się, że nikt z was nie pomyślał o obrońcy, ale tak naprawdę to nie wasza wina. Tylko trzy obrońców kiedykolwiek to zdobyło. A wielu fanów powie ci, że to skandal, że obrońcy nigdy nie powinni być zapomniani. Ale ironiczne jest to, że nawet w tych rozmowach wszyscy zapominają: bramkarze, Zoff, Kahn, Buffon i Neuer, wszyscy zrobili to, co niemożliwe. A mimo to ledwo dostali szansę. Więc co bramkarz musi zrobić, żeby zdobyć złotą piłkę? Cóż, myślę, że powinieneś zapytać Lwa Jaszyna, bo on już to zrobił sześćdziesiąt jeden lat temu. W czasach, gdy połowa Europy wciąż miała wrażenie, że rosyjscy komuniści jedzą dzieci i czczą szatana, Jaszyn był tak niesamowity, że wszyscy byli zmuszeni stać się jego fanami. Facet miał dziesięć nominacji do Złotej Piłki, mimo że nagroda nawet nie istniała, aż do jego dwudziestu siódmych urodzin. Patrz, niektórzy zawodnicy wyprzedzali swoje czasy, ale Jaszyn, ten facet, był podróżnikiem w czasie. Był pierwszym, który dowodził swoją drużyną z tyłu, rozpoczynał kontrataki samodzielnie, podawał piłkę do swoich środkowych obrońców. Zamiast po prostu wybić piłkę w górę boiska, lepiej ją odbić, zamiast łapać ją za każdym razem. Bez niego nie byłoby nowoczesnego bramkarza. On wynalazł swoją własną rolę. Zanim bramkarze w ogóle dostali jakąkolwiek ochronę od sędziów, on już wychodził z bramki, rzucając się na stopy napastników. Stracił przytomność na boisku jakieś pięć razy, a w jednym z tych przypadków wstał i zapytał napastnika, czy wszystko w porządku. Do dzisiaj kilka gazet twierdzi, że ma on światowy rekord w liczbie obronionych rzutów karnych, ponad sto pięćdziesiąt w sumie. A jeśli zapytasz tego faceta, to ci powie, sekretem na dobry mecz było zapalenie papierosa, żeby uspokoić nerwy i wypicie łyka wódki, żeby rozgrzać mięśnie. I w pewnym sensie nie miał racji. Lew Jaszyn uzależnił się od palenia w wieku trzynastu lat. Był bardzo dobrym facetem. Nie było nikogo takiego jak on. Dorastając, był wzorowym uczniem, który odnosił sukcesy we wszystkim, od hokeja po piłkę nożną, szermierkę, narciarstwo, a szczególnie w szachach. Jego największym marzeniem było zostać następnym radzieckim arcymistrzem. Ale podczas gdy to wszystko się działo, miała miejsce także Wielka Wojna Ojczyźniana, czyli jak zaczęto ją nazywać wszędzie poza Z S R R, druga wojna światowa. Z każdym rokiem swojego życia naziści byli coraz bliżej granicy, a gdy dotarli do Sankt Petersburg, to miasto stało się żywym piekłem. Jak kiedyś przeczytałem w artykule, nawet myszy umierały z głodu. Przerażeni o swoje życie mieszkańcy Moskwy ewakuowali swoje miasto, a obok nich szedł dwunastoletni Lew Jaszyn, który spędził następne cztery lata swojego życia w fabryce, składając amunicję. Jak sam mówił, pracował do upadłego, ciągnąc maszyny przez śnieg, wszystko po to, by zdobyć chleb i kawałek cukru. Aby zabić apetyt, zaczął palić papierosy. I ironicznie, gdy Armia Czerwona zdobyła front wschodni, skutecznie kończąc wojnę, to właśnie w drużynie swojej fabryki zaczął grać w piłkę nożną. Jednak to dalekie było od szczęśliwego zakończenia.
Nie zrozumcie mnie źle, lata po wojnie były złotą erą radzieckiego futbolu. Anglicy, chcąc okazać wdzięczność za ich wysiłki wojenne, zaprosili Dynamo Moskwa do odwiedzenia ich kraju. Jednak, wierząc, że są największym narodem piłkarskim na świecie, próbowali zestawić ich z drużynami z trzeciej ligi. Ale Dynamo nie podobało się to. Nalegali, że przyjadą tylko pod warunkiem, że będą mogli zmierzyć się z najlepszymi klubami, a Anglicy, ledwo powstrzymując śmiech, zgodzili się. Jednak kilka tygodni później, po zmierzeniu się z Arsenalem, Chelsea, Rangersami i Cardiff, Dynamo Moskwa wróciło do domu niepokonane. Jednym ruchem postawili całą Europę na palcach. Ale jeśli ta drużyna była imponująca, to mało kto wiedział, że najlepszy z najlepszych dopiero nadchodzi. Największy talent w kraju wrócił do domu z pustym spojrzeniem. W jego własnych słowach po wojnie Jaszyn nie czuł nic poza pustką. Nie miał chęci do grania w piłkę nożną, nie miał chęci do robienia czegokolwiek. Wkrótce zaczął więc opuszczać pracę, a więc to był Związek Radziecki. W oczach rządu był teraz pasożytem. Aby uniknąć prześladowań, wstąpił do armii. Nieuchronnie zaczął grać w ich drużynie piłkarskiej. I choć w tysiąc dziewięćset ósmym roku Czernyszew szef, jeden z menedżerów młodzieżowych Dynama, dostrzegł go i stał się niemal jak drugi ojciec dla niego. Kiedy już był w klubie, wprowadzał w życie styl gry, którego nikt w tamtym czasie nawet nie był w stanie sobie wyobrazić, niezależnie od tego, ile razy twierdził, że zawodnik noszący koszulkę z numerem jeden musi być jak artysta, gwiazda na boisku. Postrzegali go jako szaleńca, idealistę. A kiedy w końcu zadebiutował, dokładnie wtedy stracił bramkę, ryzykując wszystko, wychodząc z bramki. A kiedy dotarł do szatni, usłyszał, jak jeden z dyrektorów mówi: kto do diabła jest ten dzieciak? Słabeusz. Cudowny bramkarz, którego znaleźliście. Nie chcę go więcej widzieć na boisku. I tak po prostu został odesłany z powrotem do rezerw. Minęły dwa lata, a na radę Czernyszewa Jaszyn zrezygnował z piłki nożnej, aby grać w hokeja. To powinno być zakończenie, a może dla każdego innego bramkarza, by tak było. Zamiast tego Jaszyn zaczął dominować w tym sporcie, a rok później, po wygraniu Pucharu Z S R R, gdy krążyły plotki, że może dołączyć do reprezentacji, Jaszyn zszokował wszystkich, wracając do piłki nożnej, wiedząc, że legendarny bramkarz Dynama, Aleksandr Komicz, miał wkrótce przejść na emeryturę. W ciągu kilku miesięcy pokonał wszystkich innych bramkarzy w wyścigu o pierwszą jedenastkę. Tymczasem Sowieci zostali właśnie wyeliminowani z Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, swoich pierwszych oficjalnych zawodów, przez nikogo innego jak swoich rywali, Jugosławię, co tak bardzo zdenerwowało Stalina, że zakazał gry niektórym zawodnikom i odebrał im wszystkie medale, efektywnie otwierając Jaszynowi, który zdobył swój pierwszy tytuł mistrza kraju, drogę do reprezentacji narodowej, szybko przywracając ich honor, co pozwoliło mu na serię siedmiu meczów bez porażki.
Nie tylko zremisował z potężnymi Węgrami, wówczas uważanymi za najlepszą drużynę na świecie, w dwóch meczach, mimo że stracił przytomność w połowie jednego z meczów po uderzeniu w głowę, ale pokonując mistrzów świata, Niemców zachodnich, co, biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się podczas wojny, natychmiast uczyniło go bohaterem narodowym. Według radzieckiego filmu z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, hej bramkarzu, przygotuj się do walki, jesteś strażnikiem przy bramie. Wyobraź sobie, że za tobą czeka linia frontu. Jaszyn był ucieleśnieniem żelaznej kurtyny, a to był zaledwie początek. Do tego roku Sowieci powrócili na Igrzyska Olimpijskie, a z Jaszynem postanowiono naprawić błędy tych, którzy przyszli przed nim. Nie tylko upewnił się, że pokonał Jugosławię, ale także wygrał z nimi w finale, zdobywając złoty medal. Natychmiast awansując na piątą pozycję, gdy Franz Futow zaprezentował światu pierwszą edycję Złotej Piłki. I chociaż kolejny rok minął szybko, jak Jaszyn był wielokrotnie hospitalizowany, gdy zmagał się z wrzodem żołądka, za który jego żona obwiniała niedożywienie spowodowane wojną. Mimo to udało mu się wrócić na boisko na pierwsze eliminacje do Mistrzostw Świata w historii jego kraju. A do tysiąc Nawet jeśli jego drużyna została poważnie osłabiona z kontuzjowanym kapitanem Igorem Netą i trzema jego kolegami z drużyny, w tym ich gwiazdą Eduardem Strelcowem, który trafił do więzienia, wymuszając ogromny skandal, który sprawił, że wielu uwierzyło, że zostało wrobionych przez rząd, który oskarżył ich o zmowę z zachodnimi imperialistami. Cóż, teraz byli na Mistrzostwach Świata, a ponieważ ten sam rząd właśnie wystrzelił słynnego satelitę Sputnik w kosmos po raz pierwszy, turniej miał być transmitowany na cały świat. Więc Jaszyn musiał dać z siebie wszystko, aby upewnić się, że nie dojdzie do kolejnej upokarzającej porażki. Od pierwszych dwóch meczów przeciwko Austrii i Anglii, kiedy Jaszyn obronił rzut karny i ponownie nalegał na grę mimo uderzenia w głowę, reflektory były już na nim skierowane. Ale jeśli to sprawiło, że niektóre gazety nazwały to jednym z najlepszych występów bramkarskich w historii, to zmierzyło się z Brazylią Pelé, a żeby to zobrazować, nawet po porażce zero dwa wszyscy rozmawiali tylko o Jaszynie, bo cytując ich, gdyby nie on, wynik stałby się pogromem. Miał kolejny świetny mecz, aby powstrzymać Anglię w barażach, nawet jeśli w ćwierćfinale. Dla wszystkich w Europie był teraz znany jako Czarna Pająk, a on miał wkrótce wrócić, by im dokuczyć. Po zdobyciu swojego czwartego tytułu mistrza ligi, jeśli ktokolwiek miał wątpliwości, że Jaszyn był na zupełnie innym poziomie niż jego rywale, zaledwie kilka miesięcy po Mistrzostwach Świata Sowieci musieli ponownie zmierzyć się z Anglią, tym razem bez niego, a wynik to porażka pięć zero, która do dziś jest najgorsza w ich historii.
Na szczęście dla nich jednak podczas eliminacji do pierwszej edycji Mistrzostw Europy Jaszyn był już z powrotem. I nie tylko pomógł im ponownie pokonać Węgrów, aby dostać się do turnieju, ale tam zdemolowali Czechosłowację, aby przebić się do finału. I cóż, los chciał, że czekała na nich tam znowu Jugosławia. I wyraźnie Jaszyn nie był zadowolony z jakiejkolwiek zemsty, jaką mógł uzyskać na olimpiadzie. Ponieważ tym razem robił jedną obronę za drugą, zmuszając mecz do dogrywki, gdzie w końcu udało mu się uczynić Z S R R pierwszym w historii mistrzem Europy. Od tego momentu nie było solowego występu bez statusu Diasiana jako jednego z największych w historii gry. Już zajmował piąte miejsce w plebiscycie Złotej Piłki, nawet w Realu Madryt, gdzie właśnie zdobył pięć Pucharów Europy z rzędu, próbując go podpisać, ale nalegał, że Madryt brzmi dobrze, ale szkoda mu tych, którzy grają daleko od ojczyzny. Jestem całym sercem za Dynamem. Nie wspominając o tym, że mając już trzydzieści jeden lat, zaczynał sugerować przejście na emeryturę, twierdząc, że następne Mistrzostwa Świata będą jego ostatnie, ale to było przed tym, jak zobaczył, co się tam wydarzyło. Mimo że w roku poprzedzającym turniej Jaszyn był wielokrotnie wykluczany z gry, ponieważ jego problemy żołądkowe stawały się coraz gorsze, oglądając z łóżka szpitalnego, gdy Dynamo spadło do dolnej połowy tabeli, bez niego ponownie udało mu się wciągnąć na boisko w całym Z S R R podczas decydujących meczów eliminacyjnych. Cudownie, ledwo co przegapił podium Złotej Piłki na koniec roku. I tak, z perspektywy publiczności wydawało się, że nic się nie wydarzyło. W momencie, gdy rozpoczęły się Mistrzostwa Świata, napięcia zimnej wojny osiągnęły najwyższy poziom, gdy publiczność siedziała bezradnie, obserwując to, co w tamtym czasie wydawało się nadchodzącą nuklearną apokalipsą. Nie można zbytnio podkreślić, jak wiele więcej było na szali w tych turniejach. Ale mimo to, po obowiązkowym zwycięstwie w meczu otwarcia przeciwko Jugosławii, gazety pisały, że kto chce przełamać sowiecką obronę, musi atakować nie w tak parach, ale w trójkach, a nawet lepiej w szóstkach, ponieważ ośmiornica Jaszyn ze swoimi ogromnymi, rozciągającymi się ramionami wydaje się niepokonana. Następnie, po tym jak już stracili kompromitującą bramkę przeciwko Kolumbii, jedyną do dziś, która padła, bezpośrednio z rzutu rożnego, zmierzyło się z Chile w ćwierćfinałach. I dziewiątej minucie nawet jego koledzy z drużyny mówili, że to był cud, że w ogóle przetrwał ten mecz, a więc konsekwencje były proste, wpuszczał jednego łatwego gola za drugim. Jego występ tamtego dnia był tak nietypowo słaby, że Eladio Rojas, który strzelił zwycięskiego gola, podszedł do Jaszyna i objął go w niedowierzaniu, wyraźnie zdając sobie sprawę, że coś jest nie tak. Jednak w kraju, przy globalnej transmisji, tym razem z amerykańskich satelitów, wszystkie informacje dotyczące turnieju docierały przez gazety i dziennikarzy. Zrobili z Jaszyna kozła ofiarnego.
Kiedy dotarł na lotnisko, spodziewając się powitania jak bohater, zamiast tego przywitały go transparenty domagające się jego odejścia na emeryturę. W domu jego okna były wybite, na jego samochodzie pozostawiono obraźliwe notatki, a groźby przychodziły pocztą. Jak sam powiedział, to były najgorsze dni w moim życiu. Jaszyn został wciągnięty w pułapkę. Jego dziedzictwo zostało zszargane w momencie, gdy zamierzał rozegrać swoje ostatnie lata. Jak wyjaśniła jego żona, dziennikarz, który o tym pisał, nie miał pojęcia o sporcie. Jego praca dotyczyła amerykańskiej polityki. Nawet nie wspomniał o wstrząsach mózgu, nic o reszcie drużyny, tylko to, że Lew spał i że wpuszczał gole. I tak, pod koniec roku, po raz pierwszy od prawie siedmiu lat, Jaszyn nie otrzymał nominacji do Złotej Piłki. Nagle mężczyzna, który kiedyś powiedział, że radość z oglądania, jak Gagarin leci w kosmos, była tylko przyćmiona radością z obrony rzutu karnego. Teraz to przyznawał. Jaki to bramkarz, który nie jest dręczony golami, które puścił. Muszę być dręczony. Jeśli jestem spokojny, to oznacza koniec. To znaczy, że bez względu na to, co zrobiłem w przeszłości, nie będę miał przyszłości. I ironicznie, to właśnie to popchnęło go na poziom, którego żaden inny bramkarz nigdy nie osiągnął. Wracając do Dynama, Jaszyn poprosił o kilka tygodni nieobecności, aby zdecydować o swojej przyszłości, a po powrocie z jego duchowego odosobnienia ogłosił, że weźmie roczną przerwę od reprezentacji. Podczas gdy w klubie zgodziłby się grać tylko mecze wyjazdowe, prawdopodobnie mając nadzieję, że tamtejsze tłumy będą dla niego łaskawsze. I w jakiś sposób ten chwyt zadziałał. W następnym sezonie, wciąż w pewnym sensie dzieląc bramkę z drugim bramkarzem, różnica między nim a innymi zawodnikami jego czasów stała się bardziej oczywista niż kiedykolwiek, ponieważ zdobywając swój szósty tytuł ligowy, zagrał w dwudziestu siedmiu z trzydziestu ośmiu meczów ligi i puścił tylko sześć goli. Tymczasem jego zmiennik puścił osiem goli w jedenastu pozostałych meczach. A jeśli wciąż istniała dobra szansa, że reszta Europy mogłaby pójść naprzód, nie zdając sobie sprawy, jak hipnotyzujący szczyt Jaszyn właśnie osiągnął, teraz, gdy rzekomo był po swoim najlepszym okresie, zorganizowano mecz stulecia. Kto był wśród personelu i kto tam był? Byli tam także Puskas, Masopust, Kopa, Bobby Moore, Denis Law, Gento, Jimmy Greaves, Eusebio, Bobby Charlton i Uwe Seeler. Sześciu laureatów Złotej Piłki stojących na tym samym boisku, dwadzieścia miejsc na podium wśród tej grupy. Mimo że dla wielu z nich nagroda stała się istotna dopiero w połowie ich kariery. Do dziś jest to jeden z najbardziej gwiazdorskich meczów w historii. I w jakiś sposób, gdy mecz się skończył, wszyscy ci gwiazdorzy mogli o tym rozmawiać. Czy mieli podziw dla Jaszyna, skoro przez czterdzieści pięć minut bronili bramki drużyny świata? Odrzucał każdy strzał, bez względu na to, jak potężny czy precyzyjny był. Gdy tylko inny bramkarz wszedł na boisko, Anglia szybko zdobyła dwa gole, co zapewniło im zwycięstwo.
Po tym, z jego twarzą na każdej gazecie na kontynencie, jakoś hype wokół nich osiągnął szczyt. Nawet w Moskwie jego imię znów było wykrzykiwane z właściwych powodów, a po spektakularnym występie przeciwko Włochom obronił rzut karny Mazzoli, wprowadzając Z S R R do kolejnych mistrzostw Europy. Kiedy rozpoczęło się głosowanie, nikt nie miał wątpliwości. Lew Jaszyn, bramkarz, był najlepszym piłkarzem na świecie, nowym laureatem Złotej Piłki. Na koniec, aby podnieść poprzeczkę jeszcze wyżej, rok później zdobył srebrny medal na Mistrzostwach Europy, tracąc gola tylko w finale i zostając uznanym za najlepszego bramkarza turnieju. Później podkreślił to, dzieląc nagrodę dla najlepszego zawodnika meczu z Eusebio, gdy najlepsi zawodnicy Europy zmierzyli się z Jugosławią. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku najstarszy zawodnik w historii reprezentacji Z S R R zszokował świat, zapewniając sobie miejsce w historii Mistrzostw Świata, niemal prowadząc drużynę do finału, zanim zadowolił się brązowym medalem. I w jakiś sposób w tysiąc roku, w ostatnim roku swojej kariery spędził sześćset dwadzieścia dwa minuty bez straty gola w lidze, zmuszając ich do wezwania go na trzecie Mistrzostwa Świata. W wieku czterdziestu lat, zanim na dobre pożegnał się z piłką nożną.